far exceeds our original estimates. The orc menace has spread throughout the low population areas of the planet. Civilians are fleeing in mass to the cities where they hope the higher concentration of imperial guard can protect them. Due to our recent actions, we were able to destroy several orc forward encampments and kill many of their leaders. Dobra, ja już przeczytałem. No pewnie, no pewnie już też. Więc można startować! Co tu mamy? Stolica Manmarcus Magnum, czy jakoś tak się to nazywało? Orki z każdej strony. No i tak tyle, tyle. Orki atakujące wzięcie, będę Start mission Co to za morda pikselowata? No patrzcie, ludzie. Dobra, jeszcze raz Oczywiście, no nie wiem co jest z tym Warhammerem, ale Co czas zmieniają się ustawienia graficzne i dźwiękowe Przy każdym wyłączeniu kurde gry

We will silence that orc artillery. I the liberty on of stationing my Imperial Guard around the key facilities, including the spaceport and, and, in and, and, and power plant. Your initiative is admirable, Colonel. But I need you to pull your men back to this location, where they can concentrate their defense. But if we abandon the spaceport... We cannot hold the spaceport, Colonel. We have to maximize our defense in one location to assure victory. Do not mistake the Orcs' simple manner for stupidity. They are far more cunning than they may seem. Now go. Yes, my lord. I do not agree with this course of action. Why are we sitting back waiting for the Orcs to strike? We should attack! Surely it is better than doing nothing! You would have us meet the orks on open ground. That would be madness. It is written in the Codex Astartes that this situation calls for a defensive action. Of course. You are right. Perhaps patience is the better virtue here. Oye, ty mi podpadasz, ty mi podpadasz kronikarzu. Jakiś Owe. I ta piertola naładka. To ma, Nie wy nasobów, no Róż dubko. Co tu mamy? Aha. No, tutaj od razu z automata granatniki. The Orcs maintain an iron grip on the Musimy strategic ich We tutaj żeby się hajs zgadzał. Dobra, jeden idzie tu, jeden idzie tu. Cywile się wycofują.

Hmm. No bo w sumie i tak musimy tam wysłać tego ludka. Fajnie ten ja net nie widziałem tego punktu. Właśnie muszę tak sam chyba pojechać po mapie. No tu gówno widzę. A dobra, dadzą sobie radę. Nie muszę ich jednak I ruszać. Dalej, Robol. A i tu jest jeszcze punkt, no właśnie. Wiedziałem, że, że gdzieś to coś musi być jeszcze. A i tu mamy taki to. Do, do kasy, dobra. Dalej, ładować w nich. Stabilizujemy bronę O no ja, tymi nie mogę przyjmować. Super po prostu Gammon jest w tej Bardi. No Wybuduję ten jeden bunkier Znaczy, tutaj z tego cofnę wtedy do tego Do... Do naszej bazy głównej Byrium, I. I proszę Was, by to budowało generatory, bo te bunkry zżarają dużo generatorów. O, ale możemy przykaz jeszcze ulepszyć to, więc. No, generatory się przydadzą. co. Muzyczka fajna wchodzi, pierwszy raz jak słyszę. Instructions. Instructions Dobrze, koś tam bunkrze. W bunkrze. W Dobra, ty już się cofni. To be, my brother. To Ładnie, ładnie. No i takie trzy bunkry tutaj będą sobie ładnie stać, aby będziemy ich mucić. No wtedy nie będziemy musieli nic interweniować tutaj. Po prostu będziemy stać się bronić, a my tutaj naszą gospodarkę, że można było przejść takiej ofensywy. Jest z wiodowców sniperów, jeszcze gdyby w razie co się pojawili jacyś więksi hersztowie, coś w tym stylu trzeba być przygotowanym na wszystko. A tutaj już wszyscy. Ale kasy lecie jak pojebane Full, gotowy full yes, my Lord Nawet

O, tutaj co? Wybudowało się. Dawaj tej. Marines już się potworzyły, ale możemy ich jeszcze. Oho, oho, ile zrobić? Zobaczmy jeszcze tą nie? I zaczniemy wtedy ulepszać nasza, naszą główną placówkę. Ulepszymy sobie ten oddział w blastery. Znaczy karabinki plazmowe, no ale no to samo w sumie. Aha, musimy sobie ulepszyć, bo hajs jest to trzeba to wykorzystać. Ten oddział, te oddziały co teraz tutaj będą, to te jednostki wsparcia. Znaczy no te dwa oddziały, w sumie jeszcze następne będą wsparciem. Te idą na pierwszy atak. Tymi pierwszymi zatakujemy ten punkt tutaj. O? Widzimy, że już atakują czymś innym. Pojazdami? Więc trzeba pazuczki też pobudować, bo. Ciężko, ciężko! Kurwa, same pojazdy. My faith is my shield. Praise the Emperor. My faith Shit, dims zrobił. Yes, my Lord. Reporting, sir. Yes, my Lord. Praise the Emperor. Big armies. The Emperor protects. Fuck. to nie było przyjemne. Ulepszyło się dalej, ulepszenia wszystkiego. Hmm. Więcej bułgów, trochę serwoczaszek. Dobra, i ulepszamy ich, znaczy naprawiamy teraz. Nie to. Pasukasy. Gorda, ciężkie życie, ciężkie życie. Będzie z tym odbijaniem.

I'm okay, going your command. Following the destruction of the I know A sacred machine cult has missed and landed somewhere within the city. We must recover the structure and any survivors. And the blasted orcs have built their infernal structures within the city walls. Destroying these structures is vital if we are to regain control over the city i lost the match viemie viemie for the emperor we'll show these filthy aliens what the hero guard are made of we'll get through this i know it shut down Zajmujemy to miejsce. Gdzie te serwoczaszki powodowałem? Yes,

...initializing build protocol. Marine squad, Direct us to the enemy. Walk softly, and carry a big gun. Let's do this. Drednocik! A teraz będziemy przejmować ten punkcik. Tylko niech on tam wybuduje ten robot. Eee, nasz punkt nasłuchowy. No. Później się ich poulepsza. O Jezu, nie mogę kliknąć, bo nie ma... Z... Poza ekranem jest jestem. Tylko... Dwa Dreadnoughty tylko mogę! Looooon! To jest smutne. Uwielbione Dreadnoughty stoją za nami. Zbudujcie je na Kultu Maszyny. Zdjęję wasze instrukcje.

For the Emperor, tutaj się dzielnie bronią nasi Destrukcja totalna Świetnie At

If any objective, we'll show these filthy aliens what Imperial Guard are made of. Under fire! Let them have it! Let them have it! Scouts here. Scouts advance. Yes, my lord. Yes, Lord. Initializing build protocol. Alright. Jesus! Dobra, tu się zbieramy do kolejnego ataku Tutaj widzimy moją kolejną swoją misję hatek. O, to tutaj, że chyba tworzę albo bo nie, to to, to te, te, te samochodziki. Dobrze, strzelać, wchodować, chce O Dreadnought sam tutaj sobie przyszedł Idziemy na nich <laughs> Space Marines. Is to the yes, no but Oak was Империя Мы империальные просто Время, мы начали действовать

Co ja mam jeszcze zrobić? Tam dalej ja tam nie widzę żadnych punktów. Eee, oni tu jeszcze mają swoje zabudowania. A to są tylko punkciki. No to wpadamy tam, nie? No wykonaj zadanie. Teraz jakieś nowe zadanie jeszcze?

Dreadnought tam tutaj sobie ich wycina. Jee, rozpięto. Jee. Podzielić się na grupy, rozwalić to do końca. Reszta idzie dalej do góry. Na sam koniec mapy. Co? Tu jest główna baza. Dobra, dostawcie się jakoś bliżej, sami sobie po prostu strzelajcie, gdziekolwiek. Ja, główną chatę właśnie im rozwalcie.

Ale ten oddział przetrzybili Wszystkich karabinki chyba w nich napieprzałem. Do, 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 do. O! Ile zasobów mamy? No to się tego nazbierało.

We've been waiting and waiting to fight these marine boys and we's gonna stomp them fat good. To do that, we need the strength of all the boys, not a small weak mother rats like these boys. Use your skull for something besides thumping We's orcs!

Jakżeby inaczej. Mission success. Tak, we want to back to menu. Dobra, jest czwarta misja wyświetlona. Mam nadzieję, że będzie cały czas taka, a nie inna. No dobra, ja się z wami żegnam. To był Warhammer. Na razie, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych odcinku. Yo!